Spółdzielnia Mieszkaniowa Jedność w Ostródzie dba nie tylko o stan budynków, ale i o stan ducha spółdzielców, organizując rozmaite formy aktywności.
Jest tu grupa teatralna, teatrum, teatr stolikowy. Przygotowujemy spektakle okolicznościowe. Był jesienią, był piękny o jesieni, która wcale nie musi być smutna i nie jest, bo to jest jesień, to jest tak jak w ogóle pory roku, jak cztery okresy życia człowieka. Żaden nie jest smutny, bo w każdym dzieje się coś innego i w każdym mamy inne rzeczy do wypełnienia. No teraz przygotowujemy się do najpiękniejszego święta, wyczekiwanego przez młodych i starych, przeze mnie też, bo ja też czekam na Mikołaja.
Obcy sobie i zgorzkniali, niby wielcy, a jak mali, ile złości i zawiści w słowach brzmi.
Wigilia ma tutaj wymiar ponadczasowy. Od pokoleń trwa tradycja spotkań i rozmów przy wspólnym stole. Jest to opłatek, kolendy, dobre słowo.
Życzę wszystkim Państwu, jak tu jesteście, błogosławieństwa Bożego od Jezusa, Syna Bożego, który staje się człowiekiem, który przychodzi do nas, aby obdarzał nas pokojem, radością, miłością, a przede wszystkim dobrym zdrowiem. Szczęść Boże.
Dłoń do dłoni i jeszcze, i jeszcze. Coraz większy i większy ten krok.
Wszystko dla tej grupy osób, która najbardziej czuje się osamotniona. Wielu seniorom daje to namiastkę rodzinnie spędzonych świąt, aczkolwiek wstęp jest dla każdego.
Podzielimy się wspólnie opłatkiem.
Organizujemy już od wielu, wielu lat, to już moi poprzednicy organizowali. No to jest bardzo istotne, ponieważ jest to grupa osób starszych, często samotnych, więc oni czekają na, ten, na to spotkanie cały rok. Uważamy, że jako społeczność spółdzielcza powinniśmy coś takiego organizować. Jest, jest ten bezpośredni kontakt. Ci ludzie się cieszą, że, że, że są ważni, że są dla nas. My również się cieszymy, że możemy się z nimi spotkać, żeby, żeby możemy posłuchać uwag jakichś nawet krytycznych, czy, czy pochwał, jak się nieraz to zdarza. I taka, taka wzajemne, wzajemne spotkanie, takie relacje są coraz bliższe. I to tylko świadczy, że ta rodzina spółdzielcza jest trwała i, i dobra.
Podzielimy się
Przedświąteczne świętowanie przebiega zgodnie z tradycjami. W sposób szczególny pielęgnują to panie, dodajmy utalentowane panie.
My jesteśmy jako lilianki. Nawet mamy znaczki napisane na lilianki, <laughs> także że jest szefowa, która nam gra, a my śpiewamy. Także są fajne takie wszystkie te, te piosenki, są naprawdę cudowne te pieśni właściwie, bo to jest jednak, to jest, my pastorałki śpiewamy na ten. Trzy będą i, i będziecie Państwo to usłyszycie.
Przy dźwiękach pieśni bożonarodzeniowych dało poczuć się ten szczególny czas. To miły i ważny akcent dla mieszkańców spółdzielni. Kontakt z drugim człowiekiem był i zawsze będzie w życiu każdego z nas najważniejszy.
Życzę Państwu spokoju, rodzinnych świąt, a w przyszłym roku spełnienia tych dużych i mniejszych marzeń, bez żadnych konfliktów, bez żadnych utarczek na jakimkolwiek tle.